Od pierwszej tercji dużo walki w tym meczu i obie drużyny naprawdę sporo, sporo sił włożyły. I tutaj no, naprawdę gratulacje się należą chłopakom, bo kupę serducha i kupę zdrowia włożyli w ten mecz, ale następny temat to jest taki, że od dłuższego czasu w końcu mogliśmy zagrać od początku na cztery pełne jakby piątki. I to jest też jakiś klucz do tego, że reszta troszkę więcej sił miała na końcu. I chyba to jest też taki... I boks był dobry, dzisiaj był boks, bardzo dobry boks. Także chłopcy żyli naprawdę.
No na pewno nie był to łatwy mecz dla nas. Tychy to zawsze wymagający przeciwnik, jak przyjeżdża tutaj, zawsze z nimi nam się ciężko gra. Czy to nawet tutaj, czy na wyjeździe, zawsze z nimi są mega zacięte mecze i gdzieś na jedną bramkę, na dwie bramki, czy to gdzieś w końcówce do pustej, zawsze oni ściągną bramkarza, czy my ściągniemy. No ale ważne, że zdobyliśmy 3 punkty i Tychy jadą z zerowym dorobkiem do domu.
Jest dużo, dużo dobrego w tym, że wrócili zawodnicy po tych chorobach, po tych kontuzjach. Nie mogliśmy korzystać ze wszystkich, nie wszystkich mogliśmy grać od początku, bo nie trenowali też, tak, po tych antybiotykach i tak dalej. Więc myślę, że to jest, nas to cieszy jako trenerów, że możemy i na treningu mieć pełną drużynę i w boksie.
Kluczowym momentem spotkania? No na pewno przewagi, żeśmy wybronili dużo tych osłabień. No i myślę, że to był klucz do wygrania tego spotkania, bo nawet Tychy w końcówce meczu mieli 6-4, co mogli wykorzystać, a jednak wybroniliśmy się.
Będziemy się starać jak w każdym meczu, tak? Staramy się, wychodzimy nie jako przegrana drużyna, tylko staramy się wygrywać. No, mówię, od dłuższego czasu nie mieliśmy tych czterech piątek, nie mogliśmy korzystać ze wszystkich i wydaje mi się, że to był taki główny problem.
Treningi, mecz to chyba właśnie tych brakowało wcześniej, tych czterech formacji.
Ale myśmy nie trenowali za dużo, dlatego że
Trener podkreślał, że no, mieliście taki trochę spokój, bo graliście na cztery piątki, odczuwaliście to na lodzie, że było trochę więcej tego odpoczynku.
Tak, zdecydowanie lepiej gra się na 4 piątki niż na 3 ataki. Jest więcej tego czasu w boksie na złapanie oddechu, no i ta gra jest taka szybsza i płynniejsza.
Że jest tych meczy trochę od tej przerwy listopadowej, tak, gdzie tam reprezentacja miała przerwę. Trochę tych meczy było, więc nie mogliśmy trenować. Mieliśmy tam zaplanowane dosłownie dwa treningi w takie normalne. Nie mogliśmy nawet tego zrobić, bo chłopcy się pochorowali. No i to był cały problem.
Wiadomo, czuć było z lodu, że Tyszanie podkręcili trochę tempo i że chcą urwać co najmniej jeden punkt z tego meczu, doprowadzić do tej dogrywki, no ale no zagraliśmy dobrze w obronie i wybroniliśmy to w trzeciej tercji.